To jest dramat, kurwa. Te sądowe kurwy, powtarzam, sądowe.
No kurwa. Czekaj, bo muszę sobie pazurek przyszczyc, bo mnie się strasznie zadarł.
Karakan. To jest dramat, chuj warci. To jest chuje.
To jest jedna kartka, to są dwie kartki, a to są trzy kartki. 3 razy 1 nie jest 29.
Bardzo dobrze. Żeby nie było jego. Żeby w szpitalach nie było papierosów i narkotyków. Jest bałagan.
Kurwa!
Zlikwidować papierosy.
Kurwa! Kurwa! Kurwa!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tych obcych narkotyków. Tak jak Bóg.
Kurwa mać!
Bardzo dobrze. Droga tego jego się skończy się. Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Żeby nie było jego.
A. Biały.
Tak jak Bóg na niebie.
Dobry wieczór, coś się popsuło, nie było mnie słychać. Jaki ci pierdolną żyrandol? Różowy ci się podoba?
Tuż
A.
jest bałagan. Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Narkotyki. Dość tego oszukaństwa, dość tego kłamstwa.
Dobry wieczór, coś się popsuło, nie było mnie słychać. Karakan. Pis.
Kurwa mać!
Żeby nie było jego. Nazywam się Kononowicz Krzysztof.
Spierdalaj!
Biały. Pis.
Prawie wcale. Bardzo dobrze.
Dobry wieczór, coś się popsuło, nie było mnie słychać. Sądowe kurwy, powtarzam, sądowe kurwy. Biały, pis, biały. Ała, się jebłem.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Całkowicie papierosy. Całkowicie Żeby drzewa zasadzili.
Ciało.
Prawie wcale.
Aż wasz kukle, kurwa, będą swędziały.
Dobry wieczór. Coś się popsuło, nie było mnie słychać.
Kurwa mać! Za 5 zł skurwysyny zdradzacie służbę, zdradzacie mundur.
Drogę tego jego się skończy się. Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Żeby nie było jego.
Wypierdalać za bramę.
Całkowicie. Bardzo dobrze.
Dobry wieczór. Coś się popsuło, nie było mnie słychać.
Chuje. Wypierdalaj.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Papierosy. Zlikwidować alkohol. Prawie wcale.
Kurwy gnoje!
Dobry wieczór. Coś się popsuło, nie było mnie słychać.
Drogę tego jego się skończy się.
Wypierdalaj.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Piórko moje poleci pierwsze.
Pis. A. Biały. Słuchaj, odcięty na plecie, nachalać ci w ryj, kurwę jebane ty kondonie.
Dobry wieczór. Coś się popsuło, nie było mnie słychać.
Was powinno się jebać, kurwa. Za 5 zł skurwysyny zdradzacie służbę, zdradzacie mundur.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Dla młodzieży, dla wszystkich. Bardzo dobrze.
Dobry wieczór. Coś się popsuło, nie było mnie słychać.
Karakan.
Drogę tego jego się skończy się.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Prawie tak jak Bóg na niebie.
PiS. Kurwa. Kurwy gnoje.
Dobry wieczór. Coś się popsuło, nie było mnie słychać.
To jest jedna kartka, to są dwie kartki, a to są trzy kartki. 3 razy 1 nie jest 29.
Kurwa, kurwa, kurwa mać!
Biały.
Wypierdalaj.
Polska do boju!